No, chodź, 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 moje dziecko. Dzięki. No, pięciu na parkingu, dwóch czatuje w poczekalni, a jeden udawał brata pani Sary, ale go pogoniła. A doktor Kryński jest u siebie.
Nie przyszłam do niego.
Coś, a, a pani Sara też jest u siebie. O, tutaj. No.
Dziękuję. Cześć.
Hej. Jak miło, że wpadłaś. Jakub był raz przelotem.
Mogę?
Chce mnie zostawić, wiem to.
Nie myśl teraz o tym.
Ja zadzwoniłam do ciebie, bo chcę ci coś powiedzieć. Tylko nie wiem, jak mam zacząć. Ty jesteś dla mnie taka dobra. Nie zasługuję na taką przyjaźń.
No.
Chciałam
Z takim wsparciem raz, dwa, trzy. Wracamy do gry. Cześć, Monika.
Cześć.
Monika, przepraszam, nie zorganizowałabyś jakiegoś wazonu. Ty tu masz największe znajomości. Przepraszam cię.
Jasne.
Dziękuję, kochana. Jak się czujesz? Hmm? O czym rozmawiałyście?